Hej, cześć, siemanko, tutaj Drozdu i witajcie w kolejnym odcinku z Clash Royale.
I'ma show you how, show you how, show you how to love again.
Jesteśmy już w gierce i tak, pierwsza rzecz dzisiaj to zapraszam was do klanu oczywiście Puki kropka P L, tak jak zawsze. Jest to mój klan, z kolegami założyliśmy i mam nadzieję, że wbijecie do nas, jest już nas trzydzieści trzy osoby. Ehm, to pierwsza rzecz, to sobie zdonatujemy kolesiowi. Mm, I tak, przygotowałem dzisiaj dla was Giant Chesta i mamy też dzisiaj specjalną ofertę, którą sobie w końcu kupimy. Także dzisiaj, słuchajcie, mega odcinek się szykuje. Eee, I co? Otworzymy sobie też złotą skrzyneczkę, przygotowałem, także to może na początek, bo najsłabsza z dzisiejszego odcinka. O, Battle Ram nam wpadł, Battle Ram. No i teraz w sumie Giant Chest sobie zobaczymy, co tu poleci. tysiąc sześćset kasy, spoko. O, jest już epicka. Czyżby była legenda? I dwie legendy na jednym odcinku, kurczę. Nie, bo zwykłe nie wyleciały. Tak, o Jezu, Fire Spiritsy. No ale trzydzieści jeden Battle Romów, także też spoczko. Eee, dobra, no i co, w sumie przejdziemy sobie do najważniejszej rzeczy w dzisiejszym odcinku, czyli sobie kupimy specjalną ofertę, czyli jakąś legendę dzisiaj dostaniemy na pewno, będzie to pierwsza legenda na odcinku. Eee, no i co? Ja się biorę za kupowanie, już zobaczymy jak... Okej, jesteśmy już z powrotem i legendarna skrzynka dropi nam Graveyard. No nie. Nie chciałem tego, ale mamy chociaż go na drugi level. Kurczę, i teraz gemy i złoto, dobra, tysiąc trzysta gemów, sto osiemnaście tysięcy kasy mamy. A, i ulepszymy sobie goblinki dzisiaj na jedenasty level. Kurczę, serio, Graveyard? No mogę go zrobić niby na drugi level, ale nie wiem, czy jakiś deck może z nim sobie wynajdziemy w sumie, jak już go mamy na drugim levelu. Myślę, że w sumie... O, możecie napisać w komentarzu, czy macie jakiś ciekawy deck, który by mi pasował do moich kart. Właśnie z Graveyardem. Bo jakoś nie mam pomysłów, za co by go tutaj dać. E, dobra, ulepszamy sobie teraz gobliny na level jedenasty. I słuchajcie, mamy na jedenastym levelu goblinki, ale mamy już super levele, levele kart w deku. Drugi level Inferno Dragon, tutaj na pierwszym Miner i Sparki, jedenasty level Barbarzyńcy, jedenasty level Minionki i jedenasty level Spear Gobliny. No i dziesiąty level strzałek tylko. Mm, ale strzałki sobie na razie nie. Na razie sobie, tak jak mówiłem wcześniej, lecimy dwunasty level barbarzyńców, żeby tych barbarzyńców sobie dogonić teraz na dwunasty. I potem zrobimy sobie wszystko tak tutaj na dwunasty i będziemy sobie potem na jedenasty dawać strzałki. Strzałki z jednym levelem, jeden level opóźnienia do tyłu mamy cały czas. No i co? Mamy trzy tysiące dwieście dwadzieścia sześć pucharków. Mieliśmy trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt sześć, także e, spoko. Było, było grubo, muszę powiedzieć. I no i co? Zagramy sobie chyba pierwszy raz pierwszą, pierwszą, pierwszą arenkę, nie? Dobra, good luck oczywiście tutaj panowi, panu. I sobie wypuścimy już goblinki na jedenastym levelu. Dobra. Mm, o, kolego. Czyżby on już wykorzystał zapa? Ale może mieć jeszcze fireballa. Nie, ma Queen, o i Wizarda.
Dobra, wypuścimy sobie barbarzyńców. Ojejku, na piątym levelu ma wiedźmę. I co my teraz możemy zrobić, kurczę? Wypuścimy sobie tutaj Baby Dragona, bo może coś to nam da. I z tej strony Spear Goblinki. Okej, nice, bo we... Aj, jejku, jejku. Teraz nas koleś przymroził troszkę. Ojej. Ale kiepska gierka się trafiła na początek. Kurczę, blaszka. Dobra, minera sobie dorzucimy i zobaczymy, co on będzie grał. W razie czego mam arrowsy przygotowane. Okej, to jest, słuchajcie, jeżeli on złapie... No nie, czemu on się na tym zafokusował? Ja nie wiem. Powinien wieżę zacząć atakować. Panie Inferno Dragon. Pyk i pyk. No ciężko będzie wygrać tę gierkę, ciężko będzie chociaż ją zremisować. Bo wygrać to już jej raczej nie wygramy na pewno. Ale jakby się chociaż udało zremisować, to by było mega. Zapał żyje. O, nawet nie. Ajajej. Nie wierzę. Zwaliliśmy te strzałki po całości. Zapomniałem, że ona tak wolno strzela i nie zdążyła nam wejść do tego obszaru strzał naszych. Dobra, tu tak, tu Spear Goblinsy i czyżby teraz się udało coś? Nie, nie uda nam się nic zrobić. Chociaż dwadzieścia sekund. Yy, ej. Coś, słuchajcie, chyba... Dobra. O, nice, dobra, jest jedna wieża. I ja sobie spróbuję zrobić teraz coś takiego. Na lewą stronę wyprowadzę takiego ostrego kombosa. Eee, tu on musi pójść na to. Przed tym się wybronić i będzie miód malinka. Ale nie wiem, czy się wybronimy. Ojej. Dobra, nice. Inferno Dragon. Super. Nie.
Dawaj, leć tam. Inferno Dragon się musi przyssać. No i przegrywamy. Nie ma szans już przed... Chociaż czy jakby Inferno Dragon był pierwszy? Nie, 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 nie. Przegraliśmy. Trudno. Dobra, jedna gierka to wiecie. Na zachętę można oddać kolesiowi, żeby wiecie, lepiej się poczuł przeciwko nam grając. Tutaj zaczy Drozdu Puki kropka P L to aż się ucieszy, że wygrał. Ten w pozdro. O właśnie, zobaczymy, jak u nas wygląda sytuacja z chestami. Tutaj chałupa bardzo dobrze wbija. sto siedem już nam nabił. Gratulacje dla ciebie, chałupa. No jakoś tak wszyscy po troszkę wbijają. Ja w sumie trzydzieści pięć, tylko muszę trochę podgonić. Bo ogólnie mieliśmy, przyjęliśmy za, za zasadę, że każdy musi minimum trzydzieści wbić. Myślę, że to będzie do zrobienia. Tutaj troszkę na końcu mają po zero. Trzeba zaraz będzie ich upomnieć, żeby zaczęli wbijać. Nie wiem, czy w sumie uda się dziesięć skrzynek wbić, no bo w sumie we trzydzieści osób, nawet nie w trzydzieści, bo ją nabijamy, słuchajcie, w, w dwadzieścia siedem jesteśmy, bo te pięć, tak? Te pięć osób wbiło później, jak już nie było. Jak już, znaczy, jak już trwał clan chest, nie? To oni już nie mogą nabijać. W opisie standardowo wam podam hashtag naszego klanu i nazwę, jeżeli byście chcieli wbić, to zapraszamy. Każdego powyżej tysiąc osiemset pucharków przyjmujemy. No i jedna zasada, żeby właśnie być aktywnym, nie? No i co jeszcze coś chciałem powiedzieć? A, na, a propos, zaczniemy sobie już kolejną gierkę, ja będę mówił. A propos tych tysiąc trzysta gemów naszych, które mamy uskładane, właściwie teraz co kupiłem, to z nimi będę chciał zrobić coś takiego, że nie będę ich za bardzo wydawał, a po prostu będę zbierał, jak będziemy mieli w sklepie ofertę za legendarną skrzynkę, bo jest często taka oferta. Znaczy może nie często, ale jest y, oferta, ty, za pięćset gemów jest legendarna skrzynka, także myślę, że na takie coś możemy sobie uzbierać. To będzie też spoko, jak sobie kupimy kiedyś na odcinku. Nie wiem, kiedy to będzie, ale mam nadzieję, że jak najszybciej. Eee, I... Ojć. Ole ekstra wyszło. Aż mu się zaśmieje w twarz, bo rzucił nam hordę minionów w strzałki. Dobra, wygraliśmy raczej tą gierkę. Te strzałki wygrały mi gierkę, proszę państwa. Chyba że on teraz... A, te strzałki to były piękne. Oj, klonspell, panie. Żeś się pan rozpędził. Dobry jest klonspell na lawa Honda właśnie. Bo on jak się rozdwaja, to tych lawa popów dwa razy tyle wypuszcza. Dobra. To my teraz sobie na spokojnie dobijemy mu tą trzecią gwiazdkę, tam trzecią koronkę, to więcej będzie do clan chesta. Eee, to sobie puścimy tutaj, ok, on jeszcze tamto użył, więc spoko. To mu się tak szybko nie zdąży zwrócić ten eliksir za to. A my już skończymy giereczkę.
Ale ogólnie takiego odcineczka to chyba jeszcze nie było pod względem właśnie otwieranych skrzynek, bo otworzyliśmy sobie i Legendary Chest, i Giant Chest, także może drobnie był jakiś taki, który bym właśnie chciał go bardzo, ale, ale trochę kart dostaliśmy, jakby nie patrzeć. Eee... Okej, to tu. I koniec? Koniec, dobra. G G. Jedna wygrana, jedna przegrana, spoko, spoko. Zagramy sobie jeszcze jedną giereczkę dzisiaj. Silver Chest sobie zaczniemy otwierać, nie, bo nam się... W sumie jest siedem gemów, to... A nie, nie będziemy zużywać, bez sensu. E, tutaj sobie chłopaki grają Friendly Battle. Mm. Chociaż stać nas na Magical Chesta, nie wiem. Albo sobie jednego Giant Chesta kupić. W sumie, wiecie co? Można kupić, ale to już nie dzisiaj. W następnym odcinku sobie kupimy Giant Chesta jeszcze, żeby nie było po prostu za dużo rzeczy dzisiaj, a na przykład następny odcinek będzie nudny, to w następnym odcinku sobie otworzymy Giant Chesta. A, i jest też sprawa, słuchajcie, jeżeli chcecie właśnie coś takiego, jak robił na przykład Wkurwiony, ee, dawał, ee, po prostu widzowie mogą mu dawać konta, żeby otwierał skrzyneczki. Na odcinku to właśnie też coś takiego myślę, że będzie spoko do zrobienia. Właśnie pisał do mnie jeden widz, czy właśnie jego, bo on chciał sobie legendarną skrzynkę otworzyć, czy nie chce po prostu wziąć na odcineczek. Także właśnie chyba w następnym odcinku będzie, jak otwieram leg- legendarną skrzynkę widza. No i co, jeżeli też chcecie, to możecie śmiało tam do mnie napisać, czy na fanpage'u, w wiadomości na prywatnej, czy w komentarzu, a ja się do was jakoś odezwę na YouTubie, to możecie śmiało pisać i wtedy właśnie na odcinku sobie otworzymy taką waszą skrzynkę. I od razu mówię, że będę przyjmował skrzynki, musi być to minimum Legendary Chest lub Super Magical Chest. Tych mniejszych nie będę po prostu się w to bawił, bo to więcej będzie, więcej będzie roboty niż otwierania. Minimum musi być Super Magical Chest jeden lub y, Legendary Chest też jeden. Może być też więcej, może być kilka na przykład uzbieranych, że na przykład jak będziecie mieli Super Magical Chest i do tego na przykład jakieś Giant Chesty czy Magical Chesty, to też spoko. Takie coś też jak najbardziej by było fajne i oczywiście y, pozdrowię was na odcineczku, pokażę wasze konto, wasz klan też mogę sobie przedstawić, jak będę otwierał właśnie taką skrzyneczkę. Y, no także byłoby mi miło, jakby ktoś właśnie chciał na nasz wesprzeć na odcinku. Mm. Tracimy wieżę. Prawie. No, straciliśmy wieżę. Bezprawie. Tej witch się tutaj pozbędziemy raz, dwa minion hordem. I on nam zapuści strzałki. A ja zatem zapuszczę yy, właśnie teraz goblinki. Myślę, że trochę mu tej wieży puścimy tak, bo mam... Nie? Nie, myślę, że coś tu wypuści, jakieś hordę szkieletów czy coś. Znaczy nie, to jest Szkieleton Army właśnie. Bo Szkieleton Army i Minion Horde. Lol. A teraz jeszcze będzie Gang Goblin. O, nowa karta, to też będziemy sobie na nią polować. To będzie chyba fajna karta, coś czuję, bo zaraz w sumie obczaję ją jeszcze, ale z tego co każę, to ona będzie miała trzy...
Mm, trzy zwykłe gobliny i trzy te gobliny, takie spear gobliny, które na odległość strzelają. Takie właśnie, których ja używam, T T T T. Yy, I ona będzie chyba kosztowała trzy czy cztery eliksiru, zaraz też się upewnię. Ale myślę, że właśnie na tę kartę będziemy sobie ostro polować, jak będzie w sklepie. O! Mam gemy, jak będzie w sklepie, to ją sobie kupimy, żeby mieć ją jakoś na początku od razu. Bo to też będzie fajna karta, którą będę chciał na pewno używać. Mm. Ojejku. Nice. Dobra, bierzemy wieżę. I spróbujemy teraz tak, drugiego... O, mogę tego Inferno Dragona tam wypuścić. Teraz zobaczymy, jak to będzie. Nie, no sfokusowali się na tym. To tak puścimy i czekamy teraz, co on gra. Kurczę, denerwuje mnie ten Ice Golem, bo... No nie. G G. Chociaż? No niestety, przegraliśmy, kurczę. Szkoda. Dobra, na koniec odcinka tylko chciałbym właśnie podziękować za bardzo wiele miłych komentarzy, bo jest ich coraz więcej naprawdę. Ostatnio tutaj macie pokazany jeden, tutaj drugi. No i to wszystko. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.